A w dzisiejszym odcinku Vivo X osiemdziesiąt recenzja. Pamiętaj, to jest recenzja, a nie reklama sprzedażowa, bo ludzie mylą te pojęcia. Nie stoi za mną żadna sieć telefoniczna, która chce sprzedać Ci te telefony w, w abonamencie. Nie stoi za mną żaden sklep czy producent. Ten sprzęt kupiłem za własne, ciężko zarobione pieniądze i jest to recenzja klienta, a nie chłopa, który bierze za to pieniądze od firmy jakiejś tam takiej czy owakiej. Od chwytu. Chwyt jest rewelacyjny. Powiem Ci, że uff, no grubo. Wspaniale się go trzyma. Ten pokrowiec jest idealny do chwytu. On nie będzie dobrze chronił Ci y, Twojego telefonu. Będzie tak średnio chronił. Tu jest troszeczkę powyżej ekranu, ale boki już nie, plecki troszkę ochronione, no, ale ma taki bardzo przyjemny, to jest taka, jak mówią, sztuczna skóra. Wow, bardzo dobrze się go trzyma. On jest skonstruowany po to, żeby się dobrze trzymał w dłoni. Nie żeby Ci chronił telefon, poniekąd tam chroni. Kontynuujmy. Moc. Jaka jest moc w tym yy, smartfonie? A moc jest wielka. Musimy tutaj wejść. Oczywiście nagrywamy w sześćdziesięciu klatkach, także widzisz, pięknie jest to tutaj wyeksponowane i w benchmarku mamy tysiąc dwieście dwanaście na trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy w multi. To jest single core, to jest multi. W singlu e, troszkę więcej niż dwadzieścia jeden Ultra, w multi również też troszkę więcej. No, pamiętacie poprzedni Neo od Realme miał aż cztery tysiące e, wynik, tu mamy zaledwie trzy tysiące trzysta, no jest różnica. Ok, a to jest najnowszy Snapdragon Gen jeden. Piękny ekran, y, troszeczkę zaokrąglony, ale bardzo minimalnie. Zobaczmy sobie, jak się gra na tym smartfonie.
No gdzie do góry strzelasz?
No i muszę Ci powiedzieć, że y, tak zwane doznania z gry nie są na najwyższym poziomie, z tego względu, że gubi Bluetooth. To nie jest wina pada, bo na innych urządzeniach nie gubił.
No i gdybyś chciał nagrywać, czyli streamować, tam nagrywać swój gameplay, no to nie dasz rady. Będzie, będzie miał takie spadki wydajności, że jest to... Ja jestem w szoku, jakie, jak wielkie są spadki, a jest to zapewne, nie jestem pewny, ale zapewne jest to wina niskiej tutaj, niskiego tutaj zapisu pamięci wewnętrznej. Odczyt jest wystarczający, tysiąc siedemdziesiąt osiem, ale zapis musi być przynajmniej dziewięćset, żeby to chodziło płynnie, tak jak ten zapis był około osiemset dziewięćset w, w Realme Neo trzy. Tutaj jest mniejszy i tutaj no nie daje rady, po prostu zapisywanie i odczytywanie równocześnie ta pamięć wewnętrzna nie radzi sobie. Takie jest moje zdanie, mogę się mylić. Na to wygląda z tego, z tego względu. No tutaj widzę ten wynik. Przejdźmy sobie do audio. Audio Experience, czyli YouTube, i włączmy sobie jakąś muzyczkę.
Timberlake, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me.
Dobrze, głośniki stereo, bardzo głośne. Czy one są na poziomie, yy, powiedzmy S dwadzieścia dwa Ultra? Troszeczkę ciszej jest, ale minimalnie są to niewielkie yy, tutaj yy, jakby w decybelach. No nie, akurat nie mam tutaj, żeby ci zmierzyć decybele, ale uwierz mi, że jest głośno, mógłbyś nawet zasilić malutką imprezkę, ale bardzo malutką. Taką symboliczną, no, wiesz, na dwie, trzy osoby. W małym pokoiku. Ok, to, to jest audio. Gra czysto, nie ma zniekształceń, wystarczająca ilość basu. To są głośniki wbudowane. Jest nieźle. Aplikacja raczej kamery. I tutaj wejdźmy sobie w, w więcej, czyli More. Dlaczego jest po angielsku? Bo ja sobie ustawiłem. Jest oczywiście wersja polska, ale ja, ja robię po angielsku. Live Photo mamy Pro wersję, mamy H D Documents, czyli ładnie nam tutaj zeskanuje dokumenty. Tu akurat mamy pudełko, klikamy scan. Nawet dobrze nie, nie ustawiliśmy i zobaczcie, jak ładnie nam to zeskanowało. Jestem w szoku, jak ta funkcja dobrze nam tutaj e, sobie radzi.
Co jeszcze mamy? Mamy Live Photo, Timelapse Pro, Sticker, Super Moon. No niestety jest cały czas niebo zachmurzone od wielu dni, no i nie mam jak tego wykorzystać, przetestować, zobaczyć, więc nie wiem, jak to będzie działać. Spróbowałem zrobić zdjęcie na zaporze, ale to nie to, to musi być yy, księżyc. Double Exposure to taki podkład jest, to Was nie będzie interesować, a jeśli będzie, no to to jest takie, jest, bo jest. Long Exposure, Double Exposure, Dual View, oczywiście podwójne, to żeby nie zasłaniać kamery, możemy sobie ustawić, w którym miejscu chcemy i to jest fajnie, bo niektóre smartfony nie pozwalają ustawić na samym środku, aczkolwiek tylko siedemset, nie przepraszam, Full H D w dwudziestu siedmiu klatkach, co jest troszeczkę dziwne, ale prawdziwe. No i oczywiście tu możemy zmienić i tak dalej. Może być kwadrat, może być tak, no jest tych opcji tutaj kilka, ale tylko Full H D, co jest dla zdaniem jakimś nieporozumieniem. Okej, dobra. Eee, A R Group, czyli grupowe zdjęcie, zdjęcie wysokiej rozdzielczości i portret. Wejdźmy sobie w wideo. No i tutaj we wideo mamy możliwości ustawienia aż do osiem K trzydziestu klatek na sekundę, co jest bardzo e, dobrą e, tutaj rozdzielczością, bo większość smartfonów mają, mówię nawet, nawet nie o rozdzielczość, tylko o framerate. E, większość smartfonów ma dwadzieścia cztery, co jest lipą. jeden iks i dwa iks możemy sobie zrobić zooma. Zobaczcie, jak, jakie to jest, jakie to jest makro w osiem K. Ja pierniczę, no to jest, jest potęga. cztery K oczywiście trzydzieści i sześćdziesiąt i również jest automatyczne makro, może zobacz. Wow. No ale na przykład gdyby, gdybyśmy zaczęli nagrywać, gram w trzydziestu, w szerokim kącie, no to już nie możemy przejść w telefoto. No jest to, jakby nie było, limit aplikacji. Z jednego X już, już możemy wejść. No te limity aplikacji są denerwujące. Mogliby to zmienić. Nie wiem, czego jest to tak wykonane, a nie inaczej. Foto mamy też również wspaniałe telefoto. Foto, telefoto, nie? Popatrz. Jasny gwint. Ale to wygląda. Zresztą zaraz zobaczysz sample, aż do sześćdziesięciu mamy zooma. No, gdyby ta aplikacja działała tak jak w Samsungu, to tu są te kolory Zeiss, tam różnica jest. No jest, zaraz zobaczysz. Gdyby właśnie zmienili tą aplikację na taką, jak jest w Samsungu, to byłby to smartfon numer jeden dla mnie. No tylko tego brakuje, tak, tak naprawdę, żeby to był numer jeden. Ok, zobaczmy sobie sample.
Jechałem. Taki koszmar, że po prostu ja się nigdy w życiu nie czułam tak jak.
No i git.
Mogę zjeść wszystko? No proszę. A pusty kubek. Ojej, jak pięknie wszystko zjadł.
Śpiewam teraz.
Śpiewaj.
I teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Dobra, pięć złotych, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Miłego.
Trzymaj się, przyjacielu.
<laughs> Zdrowia, szczęścia.
Piąteczka.
Uff, trzydzieści gram złota. No to czekaj, przejdę, bo tu się szlaban podnosi. Złote, a skromne jemy. Uff, nie wygląda na złote, ale dobra, niech będzie. Mm. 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 Delikatnie. Rozpływa się w ustach, a nie w dłoni.
Jak widzimy, w nocy nagrywa przepięknie, jakie zdjęcia wychodzą rewelacyjnie. To jest według mnie, skromnego mojego zdania, jest to najlepiej robiący zdjęcia smartfon w nocy. W dzień kwestia sporna, ale w nocy petarda. Bateria. Bateria trzyma dobrze, czyli długo. Czyli jeden dzień spokojnie Ci wystarczy. No chyba że e, kręcisz cały czas w sześćdziesięciu klatkach czy w trzydziestu non-stop wideo, no to wiadomo, że żaden smartfon tego nie wytrzyma. E, żadna bateria tego nie, nie wytrzyma e, przy dłuższym tutaj intensywnym użytkowaniu, ale spokojnie jeden dzień Ci Wystarczy. Konkluzja? Dobrze trzyma się w dłoni. Rewelacyjnie. Najlepiej trzymający się w dłoni smartfon z tym pokrowcem dostępny na rynku. Zdjęcia najlepsze na rynku. No nie miałem jeszcze do, do czynienia z, z Xiaomi Ultrą, um, więc tego nie wiem, ale poza tym większość smartfonów już było, więc mogę Ci szczerze powiedzieć, że szczególnie w nocy mm, najlepiej, czyli łatwiej. No wiadomo, że Sony ma tam miliard ustawień, no ale umówmy się, czy będziesz z telefonem stał pół godziny i, i ustawiał wszystko, żeby zrobić to dobre zdjęcie? Część osób może tak, ale większość myślę, że nie. Że chcą po prostu mieć point and shoot, czyli przyciskasz czk i robisz zdjęcie, idziesz dalej. Prawda? I tutaj jest to, no zawsze to zdjęcie jest ostre. Jestem w szoku, jak dobrze jest to e, wykonane. Piękna stabilizacja w wideo, którą trzeba włączyć manualnie. Trochę to dziwne, bo jest to stabilizacja cyfrowa, a nie optyczna. Um, optyczna jest, bo ją słychać, widzisz? Słyszysz? Słychać optyczną stabilizację, także to nie jest, że jej nie ma. No i to w zasadzie tyle. No. Jeśli coś minąłem, oczy, oczywiście Voice L T E, um, rozmowy przez Wi-Fi i tak dalej, te wszystkie funkcje są, dual SIM i tak dalej, to wszystko jest. Jeśli czegoś ominąłem, dajcie znać w komentarzu. Jeśli czegoś brakuje Ci w tej recenzji, jakiejś informacji, daj znać e, w komentarzu. No myślę, że wszystko, e, co jest ważne, przeszliśmy. No, nie było tylko drop testu, no ale tego nie będziemy robić, bo na to mnie nie stać. No i chyba tyle. Jest fajny.